Roksana Węgiel jest niewątpliwie jedną z największych gwiazd młodego pokolenia. Jej kariera rozwija się w zawrotnym tempie. Roxie regularnie koncertuje, ale jest też bardzo aktywna na Instagramie. Jej profil obserwuje już blisko milion osób. Okazuje się, że ojciec nastolatki również postanowił zostać gwiazdą internetu. Udało mu się już wzbudzić spore kontrowersje. Co zrobił znak zapytania. Roksana Węgiel za kilka dni skończy 15 lat. Pomimo młodego wieku ma na swoim koncie już spore sukcesy. W 2018 roku zwyciężyła polską edycję programu The Voice Kids. Niedługo później reprezentowała kraj w finale Eurowizji Junior 2018. Zaśpiewała utwór Anyone I Want To Be, wykonywany po polsku i po angielsku. Dzięki głosom widzów, udało jej się wygrać konkurs. Od tamtej pory jej kariera rozwija się w zawrotnym tempie. Roxie Węgiel jest obecnie jedną z najpopularniejszych gwiazd młodego pokolenia. Olbrzymią popularnością cieszy się także w mediach społecznościowych. Instagramowy profil nastolatki posiada na chwilę obecną aż 938 tysięcy obserwatorów. Ojciec Roxie debiutuje na Instagramie. Rafał Węgiel postanowił pójść w ślady córki i kilka dni temu założył sobie konto w popularnym serwisie społecznościowym. W krótkim czasie zgromadził na swoim profilu ponad 10 tysięcy obserwatorów, ale nie udało mu się uniknąć kontrowersji. Ojciec Roksany Węgiel opublikował dotychczas jedynie 4 zdjęcia, ale w komentarzach już grzmi. O co chodzi? Internauci nie przykładają zbytnio wagi do publikowanych przez niego rodzinnych zdjęć. Mają jednak poważne zastrzeżenia co do nicku, czyli internetowego pseudonimu, jaki sobie wybrał.
Tata Roksany Węgiel przedstawia się użytkownikom Instagrama jako stwórca Roxie. Stwórca Roxie wzbudza kontrowersje. Fani Roksany mają duże zastrzeżenia co do nazwy profilu jej taty. Część internautów jest nią wyraźnie rozbawiona, ale nie brakuje też ostrych głosów krytyki. Ten nick stwórca odrzuca, to przesada, za mocne, brzydkie. Lepiej niech pan zmieni nazwę na tata podkreślenie Roxie czy cokolwiek innego, zmień tą nazwę, bo jest obrzydliwa, niesmaczne i żenujące. Starszy człowiek i taki nieodpowiedzialny, co to za nazwa? Czytamy w komentarzach pod zdjęciami na profilu taty Roksany. Wy też uważacie, że Rafał Węgiel powinien inaczej nazwać swój profil? Czy podoba wam się nick stwórca Roxie?